Cześć Natalia.
Cześć Agnieszko.
Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry wszystkim.
<laughs>
Ciepła kawka dzisiaj za oknem.
Agnieszka, Agnieszka ma kubek do mnie.
Jaki kubek?
Dopasowane.
Tak, dopasowałam kubek.
Masz dopasowane do mnie.
<laughs> Zobaczyłam Natalii piękną chustę i stwierdziłam, że mam taki kubeczek, który będzie również ludowy i pasujący. Taki ładny. E, dzisiaj chcemy porozmawiać o takim pięknym, nowoczesnym e, określeniu, mianowicie prokrastynacja. Tak ładnie brzmi, albo i brzydko dla niektórych, ale nie oznacza to nic innego jak po prostu przekładanie na kiedyś tam. Jak to Brian Tracy mówi, uh, someday I'll, nie? Czyli someday I'll, w sensie pewnego dnia to coś tam zrobię, ale nie wiadomo dokładnie kiedy i nie wiadomo, dlaczego to przekładam w ogóle. Więc jak to, jak to jest z tą prokrastynacją? Jak to jest u ciebie?
Wiesz co, nie lubię prokrastynacji, w sensie dla mnie, mm, ja jej nie, może tak, jeżeli coś przekładam, bo tak teraz próbuję sobie to nie przypomnieć, ale jak coś przekładam i, i faktycznie jest to niezależne ode mnie, to jeszcze okej, nie? Że tam, to jak wracam do tego, jak spisujemy, robimy jakieś rzeczy, to ja lubię to planować, lubię układać, dobrze, dzisiaj zrobimy to, dzisiaj zrobimy to i tak dalej.
Mhm.
Ale jeżeli są rzeczy niezależne ode mnie, typu, nie wiem, pogoda, a ona miała znaczenie, a kogoś nie było, a no jednak dobrze, żeby był, no to to przekładam i jest dobrze, nie? No to w porządku, no to przesuwam i faktycznie ja to przepisuję, czy przekładam kartki, um, ale sama prokrastynacja, gdyby to było na zasadzie przekładam i po, no ja tego nie robię, bo kiedyś tam, to ja w ogóle jak słyszę słowo kiedyś tam, to ja się cała gotuję, bo to jest takie kiedyś, to znaczy kiedy. Jak ktoś mówi, no tam kiedyś się spotkamy, ja mówię, ale co, za dziesięć lat, czy jak?
Właśnie. Zdwońmy się, zdwońmy się, Natalia, dobra?
<laughs> O.
Zdwońmy się.
Ja do pani zadzwonię.
Mhm.
<laughs> Tak mówią, że... Więc wiesz co, z tą prokrastynacją, um, ja to, może tak, ja się z nią stykam um, u innych osób um, i, i czasami faktycznie mówię, Boże, jakbyś tak zaplanował i wbił sobie tą datę albo um, że no, cel sobie dał, ile by ci to ułatwiło, bo czasami mm, widzimy się po roku i znowu, no wiesz co, ale jak ja będę tam kiedyś, jak ja to słyszę, to faktycznie trochę się denerwuję. Z jednej strony w sumie nie wiem, czemu się ja denerwuję, bo to nie moja sprawa, ale mówię, Boże, rok minął i tak naprawdę dalej się nic nie zmieniło, no bo to nie zostało gdzieś tam w czasie u, u, umieszczone, nie?
Mhm.
Więc mam coś takiego, Boże, jakby ci to ułatwiło. Chciałabym czasami ludziom pomóc, mówię, zrób to, ale ja mówię, no nie, no nie jestem tą, która ma na siłę kogoś zmuszać, tylko inspirować.
Pamiętaj, że my, tak, my nie mamy chcieć bardziej niż on. Pamiętasz, jak to w coachingu mówiłam, że nie możemy chcieć bardziej niż, niż klient, czyli jeżeli osoba do nas nie przyjdzie i nie powie, nie przyzna się w ogóle przed sobą samym, mam problem, tak? A ty jesteś na wyciągnięcie ręki, możesz mi pomóc, tylko poproś o tą pomoc w ogóle, nie? Więc nie możemy chcieć bardziej. Ja już się z tego wyleczyłam, żeby zbawiać świat, zbawiać swoich przyjaciół, którzy nie chcą skorzystać z czegoś, co mogą, z czego mogą skorzystać, nie? Może się boją, może, może, może nie wiem dlaczego, ale to na inny raz. Natomiast ja myślę, że z tą prokrastynacją jest tak, że ona nie może nie istnieć. Dobrze? Nie może nie istnieć? Się nie zaplątałam się. Ona po prostu jest w naszym życiu.
Może, że... Mhm.
Ona jest w naszym życiu, bo e, nie ma takiego dnia, żebyśmy sobie wykreślili wszystko z karteczki i kolejny dzień będzie taki zerowy. Nic się nie zadzieje, nic nie będziemy mieli do zrobienia i tak, chyba że taki dzień sobie zaplanujemy.
Mhm.
Ale nawet jak sobie zaplanujemy, to przecież każdy dzień coś przynosi, nawet coś, czego nie zaplanowałyśmy, prawda?
Mhm.
Bo żyjemy w świecie pełnym ludzi, a nie na bezludnej wyspie, gdzie tych czynników zewnętrznych jest mało. Więc właśnie chociażby przez pryzmat tego, nawet jak sobie zaplanuję dzień nic nie robienia, oj, marzy mi się taki dzień. Jak sobie zaplanuję taki dzień nic nie robienia, co to w ogóle znaczy nic nie robić, nie?
Mm.
To i tak świat zewnętrzny, w sensie dziecko jedno, dziecko drugie, e, dzie- mój mąż, przepraszam, chciałam powiedzieć dziecko trzecie, mój mąż na przykład, <laughs> czy jeszcze ktokolwiek inny.
No, w cudzysłowie w naszym przypadku.
Nie, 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 wcale tak nie myślę, czasami, ale, ale nie.
Ale my też jesteśmy dziećmi.
No my też, tak, tak, tak. Dziecko czwarte, czyli mój pies, ja i tak dalej, sprawi, że coś się pojawi, o czym nie myślałam i ja wtedy gdzieś muszę, coś muszę z tym zrobić.
Mhm.
Czyli o ile mój plan nie zawiera niczego, to na ten dzień, no to te czynniki zewnętrzne i te inne osoby mogą sprawić, że jednak się pojawi zadanie, jedno, drugie, piąte. I teraz jeżeli ja je przyjmę gdzieś tam w fazie myśli, nie zapiszę od razu gdzieś, tak? I tutaj, żeby ułatwić sobie życie, warto mieć albo taki zeszyt swój, który zawsze przy sobie mamy, albo kalendarz. Ja mam kalendarz i faktycznie z tym kalendarzem chodzę wszędzie. Nawet do kosmetyczki, do fryzjera, wszędzie chodzę z kalendarzem. Bardzo lubię papier, nie lubię elektronicznych apek, yy, które takie rzeczy robią. Lubię zapisywać, mam tam ołówek natemperowany i zapisuję sobie te rzeczy, że one są do zrobienia. Skoro to jest dzień nic nie robienia, to ja nie planuję dzisiaj, kiedy to zrobię, ale ja tylko je zapisuję, żeby nie umknęły, żeby mi nie wyleciały z głowy, tak?
Mhm.
I ja je mam zapisane i mam w głowie, że jutro na przykład usiądę i je gdzieś tam w ten kalendarz wrzucę.
Mhm.
I to, co powiedziałaś, że możemy mieć, fajnie mieć plan, fajnie zapisywać w kalendarzu różne rzeczy i jeżeli się zadzieje coś takiego, że ja nie mogę dzisiaj zrobić jednej z rzeczy, które miałam zaplanowanych, to oprócz tego, że ją wykreślę, ja od razu mam taki nawyk, że wpisuję w nowy termin i ten nowy termin jest terminem realnym, czyli nie wykreślam na zasadzie, ok, będę pamiętać, nie będę pamiętać. Pamięć jest ulotna, a poza tym po co przeładowywać sobie pamięć, skoro możemy to zapisać i o tym po prostu nie myśleć, a przestrzeń w głowie wykorzystać na coś znacznie przyjemniejszego, na myślenie o czymś fajnym.
Mhm, mhm.
Więc jeżeli czegoś nie robisz, to i skreślasz, bo dzisiaj nie dasz rady, to od razu znajdź termin alternatywny. Taka jest moja rada. U mnie to się sprawdza, działa, patrzę wtedy na cały kalendarz, nie wrzucam tego gdziekolwiek, tylko biorę pod uwagę różne swoje rutynowe aktywności, różne godziny, które są dla mnie ważne i wiem, że tam nigdy nie wrzucam nic.
Mhm.
I wtedy mam spokój, że okej, przesunęłam, ale miałam tego ważny powód i wiem, kiedy to zrobię i będzie też okej, nie? Czyli robię to wszystko w taki spójny sposób.
A masz coś, co, e, co przesuwasz długo w czasie? W sensie, no tak ci się przesuwa, przesuwa, przesuwa.
No właśnie nie. No właśnie nie.
Nie.
Kiedyś tak miałam, kiedyś tak miałam, cele tak miałam, że przepisywałam i przepisywałam i przepisywałam. I to też nam mówi o czymś, bo skoro jakąś rzecz przepisujemy wielokrotnie, to być może ona nie jest dla nas ważna. Dlaczego teraz tak się nie dzieje? Nie mam pojęcia. W sumie zapytałaś o to i to jest fajne pytanie. Natomiast nie wiem, czy teraz chcę się nad tym zastanawiać, dlaczego tak się dzieje, że już teraz tak nie robię. Może dlatego, że jednak lepiej planuję, zdecydowanie lepiej planuję i realizuję te plany. Czyli wywalam rzeczy, które już są zakończone, mam poczucie, że zakończyłam. Bardzo lubię moment, kiedy coś zakończę, zwłaszcza jeżeli to jest duża rzecz, duży projekt, duża rzecz, do której trudno jest się zabrać, nie?
Mm. Nie. Mhm.
To takie rzeczy mamy tendencję przekładać, ja już tego nie robię. Ja już weszłam w taki, w taką rutynę, że jak mam wielki kaliber, to ja od niego w ogóle zaczynam. Ja go rozkładam sobie na małe elementy i jestem już w projekcie. Czyli już zrobiłam krok pierwszy, choćby on był najmniejszy, choćby on był takim draftem tylko mojej mapy myśli, ale już jest jakiś zalążek, ja jestem już w projekcie, już jestem na żółto, a nie na czerwono.
Mhm.
Czyli już zaczęłam, jest ongoing, nie?
Mhm.
Tak.
Świetną rzecz powiedziałaś, wiesz, bo e, e, no właśnie, czy jeżeli daną rzecz przesuwam, przekładam i, i trwa to dosyć długo, czy to jest coś, co jest jednak dla mnie ważne? Ja myślę, że to jest bardzo fajne, bardzo fajne sformułowanie i ważne, że wiesz, zaczęłam tak układać, bo ja to miałam też, że dobrze, robię, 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 chciałabym to, to i to. I kiedyś było tak, że ja na pewno to zrobię, a potem się okazuje, że no bo tak codziennie życie nas doświadcza, coś, się rozwijamy przede wszystkim. No jesteśmy ludźmi, którzy przynajmniej tak <laughs> powinno być. I z czasem się może okazać, że to już ci nie jest potrzebne, albo trzeba go zmodyfikować, nie? I jakby nie bać się tego zrobić, bo właśnie, no nie wiem, powiedzmy o takim przysłowiu, nie wiem, coś z kosmosu na zasadzie, chcę mieć czerwone Ferrari.
Mhm.
<laughs> Załóżmy. I to masz, bo ci się podoba, ale za chwilę się okaże, że przekładasz, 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 teraz pytanie, czego to jest kwestia, że go jeszcze nie masz, to raz?
Mhm.
No bo to, wiesz, z dnia na dzień ci nie wpadnie, no chyba, że wygrasz, no ale to nie tędy droga, nie?
Tak.
Może być tak, że za chwilę już nie będziesz go chciał mieć, bo stwierdzisz, że no nie wiem, że dużo pali albo już nie chcesz tutaj, chcesz, no właśnie, że to coś innego.
To jest żółte Lamborghini.
I to nie jest kwestia tego, bo z- zmiany są też dobre, ale zawsze warto zapytać pytanie, czy ja nadal to chcę i czy nadal, tak myślę teraz, wiesz, bo mi się przypomniały pewne rzeczy e, takie, mm, one były zapisane, tylko ta zapis, ona nie była dokładna, wiesz, ja tak teraz jak, jak, jak o tym powiedziałaś, mówię, nie, no wtedy ja to zlikwidowałam, faktycznie nie, mówię, nie, to już nie jest potrzebne.
Mhm.
I nie miałam jakby, to, to ta prokrastynacja u mnie, ona trwała jakby w tym jednym przypadku, a potem stwierdziłam, nie, to, to, to nie, no i wyrzuciłam i faktycznie już jak teraz o tym myślę, to nie, nie, nie potrzebuję tego, nie?
Mhm. Dokładnie, dokładnie. To też jest fajne, bo to nam robi taki, mm, takie, nie wiem jak to powiedzieć, review, czyli wiesz, wiesz o co mi chodzi.
Porządek. Aha, mhm. Mhm.
Y, sorry, ale kompletnie zapomniałam polskiego słowa teraz.
No.
No nieważne. Mm, wracam do tego, <laughs> wracam do tego i sprawdzam, weryfikuję, czy to jeszcze jest aktualne u mnie, nie? A czasem wrzucamy sobie, wiesz, takie rzeczy i one się dewaluują, bo mm, z tym też się spotkałam, bo one nie były nasze od początku. Czyli ktoś nam coś gdzieś próbował do głowy wrzucić i my to zapisaliśmy, bo może wydawało nam się nawet, że o, fajnie by było, ale potem z jakiegoś powodu spadało to na dół listy, nie?
Mhm.
Spadało, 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 a w końcu doszliśmy sami poprzez właśnie też budowanie naszej świadomości, że to jednak po pierwsze nie jest nasze i po drugie ja wcale tego nie, nie?
A to można jeszcze, wiesz co, teraz mi się przypomniało, jak tak mówisz, jak się przegląda zdjęcia sprzed tam pięciu, dziesięciu, dwudziestu lat i jak przeglądasz, to się widzi, nie? Na przykład to najbardziej jak się wygląda, albo co się miało ubrane. I często tak chociaż, matko, co ja tam miałam ubrane? A ja wiem, albo oni mi kazali na przykład, albo ja tą sukienkę mam do dzisiaj, nie? To znaczy, że jest twoja.
No.
I jak, jak ty zaczęłaś tak mówić, to e, tak, mam dwie takie rzeczy, które teraz, znaczy dwie, one już są, że tak powiem, na aucie, bo ja je kupiłam, bo wtedy było coś takiego, że a jest moda. No ale wiem, że to nie był mój styl po prostu. Moda modą, ale nie moja bajka. Ale za to mam dużo takich rzeczy, które jakościowo są fantastyczne, a mam już jest ponad, ponad dziesięć lat. I, i to jest niesamowite, że to nadal jest moje. Jak, za każdym razem, jak to ubiorę, trochę tam coś pozmieniam, no to i tak się czuję fantastycznie, nie? I to jest właśnie trochę takie zilustrowanie tego z tymi naszymi celami, e, bo to jest bardzo takie, to znaczy to też jest ważne, jak człowiek wygląda i się czuje, ale nie, że to takie, <laughs> e, to ma być twoje po prostu. I nie, tak szczerze mówiąc, całą resztę to e, nie powinno in-, znaczy interesować, nie chcę tutaj jakby źle słów używać, ale jeżeli będziesz czekała na moment, e, e, gdzie potrzebujesz poklepania od, od kogoś e, po plecach albo em, informacji super, a sama nie będziesz tym pierwsza, no to znaczy, że to nie jest twoje, no bo jak się coś bardzo chce, to nie oczekujesz od tego, że ktoś ci po prostu potwierdzi to, e, e, że takie też jest fajne.
Tak, dokładnie.
No właśnie.
Dokładnie, wiesz, y, ponieważ ja pracowałam w firmach produkcyjnych, tam jest system pull i push, czyli ciągnij albo pchaj. Pytanie, gdzie chcesz być, nie? Chcesz być z tyłu i pchać, czy chcesz być z przodu i ciągnąć? Jeżeli czegoś naprawdę chcemy, to zobacz, to tak jak w coachingu, jeżeli cel jest mój i jest prawdziwy, to ja zdecydowanie łatwiej odpalę tą swoją determinację i naładuję motywację wewnętrzną i tą siłę, która mi pozwoli dotrwać do końca. Nawet nie dotrwać, ja będę po prostu fruwać z radości każdego dnia, że już to robię. A jeżeli to nie jest z jakiegoś powodu moje, mam ten kamień w bucie z jakiegoś powodu, no to ja będę to odsuwać, ja będę raz chciała, raz nie chciała, będę się wahać. Bardzo podobny, podobna rzecz, więc jeżeli coś przekładamy, zastanówmy się tak naprawdę na poziomie emocji, co my czujemy, tak? Jeżeli ja to przekładam, to co ja w związku z tym czuję? Czy ja się czuję z tym ok, że ja to przekładam, czy nie? Co się stanie? Bilans taki malutki, krótki zysków i strat.
Mhm.
Co ja stracę, co ja zyskam, tak? Co jest, ja wiem, że doba ma dwadzieścia cztery godziny, no i też musimy spać, jeść i robić inne rzeczy, więc Co ja zyskam, a co stracę, jeśli ja to przełożę?
Mhm.
I właśnie, czy ja będę to przekładać wielokrotnie w nieskończoność, czy ja wiem, dlaczego to robię, czyli po prostu świadomie, przekładajmy świadomie od razu, od razu w tym momencie, e, planując nowy termin, nowe miejsce, tak? Ja nie mogę czasem, jak słyszę ludzi, którzy oddzwonię, nie? Potem pytam, o co chodziło, ten ktoś mi mówi, o co chodziło i ja mówię, to czemu ty od razu tego nie powiedziałeś? Przecież już wiesz, że jutro tego nie zrobisz, wiesz to teraz, no wiem. Ja mówię, to czemu tego nie powiedziałeś?
Mhm.
Przecież gdybyś to powiedział, to już miałbyś temat załatwiony, a tak, musisz pamiętać, żeby zadzwonić i czeka cię trudna rozmowa jutro, nie? A jak nie zadzwonisz, to jeszcze czeka cię nieporozumienie albo konflikt. Czyli generalnie dół, jakby sami sobie ludzie kompliku-, komplikują życie, bo wydaje mi się, że teraz nie, tak?
Mhm.
A teraz byłoby to załatwione szybciej i odhaczone z listy, już jako zrobione. Więc jakby też pamiętajmy o tym, że jak ktoś dzwoni, nie odbieramy tego telefonu, to pamiętaj, że musisz pamiętać, żeby oddzwonić, odpisać, tak?
Albo
A być może jeśli to zajmie ci pięć minut albo minutę, rób to od razu.
Mhm.
Ja też jestem zwolenniczką tego, że małe rzeczy robimy od razu, nie czekamy, nie zwlekamy.
Ja na przykład wczoraj miałam taką sytuację, jak tak mówisz, mm, e, i faktycznie nie miałam, mm, no byłam poza domem i potrzebowałam wydrukować pewne rzeczy i czekałam na te maile, ja je dostałam.
Hmm?
I pierwszy raz faktycznie, e, postanowiłam, e, bo, no faktycznie była taka sytuacja, że nie, szybko się działo i mówię, dobrze, to ja go nie odczytam, bo ja wiem, co tam jest, ale zostawiłam, e, em, nieodczytane i potem wieczorem jak wróciłam, to miałam swoje pół godziny i mówię, dobra, no to teraz, raz, dwa, trzy, tu od-, odpisać, tu oddzwonić, tu wydrukować, tu zrobić, pach, jest zrobione, aczkolwiek, e, to jest, jak powiedziałaś, nawyk, to trzeba jakby wprowadzić w życie, bo e, każdy z nas, jak fajną rzecz też zapowiedziałaś, e, e, każdy z nas lubi, jak ktoś oddzwoni, odpisze, da znać, nie?
Mhm.
I w miarę możliwości im szybciej, tym lepiej.
Tak.
A zdarza się ludziom, em, że na przykład nie odpisują, nie wiem, przeczytali es em es-a w locie i potem jest, e, na przykład, e, e, obstawiam, że ta druga strona na pewno czeka. Ja, ja wiem, ja nie mówię, że od razu musimy w sekundach to robić, nie? No ale tam czekać dzień, dwa, tydzień, dwa tygodnie, to już jest stanowczo za długo. I teraz też ja mówię, kurczę, oddzwonić, nie oddzwonić, no czasami się zdarza, że faktycznie mówię, słuchaj, no miałeś dać mi znać, nie? Jezu, ja zapomniałem i w ogóle, nie? Gdzieś mi też tam daje, ja, ja rozumiem, że m-, są takie sytuacje i dni, gdzie możemy zapomnieć, chociaż ja na przykład wprowadziłam, wiesz co, błagam, zadzwoń, ty mi przypomnij, bo ja nie mam teraz możliwości ani tego zapisać, ani no, cokolwiek, ty mi proszę przypomnij. Wieczorem, e, wyślij mi wiadomość i przynajmniej ja też daję, wiesz, taką pomoc. Chociaż jak ja to już mówię, to ja częściej o tym zapamiętuję, nie? Że to mam zrobić. Więc to też jest taka.
Tak, ale właśnie powiedziałaś ważną rzecz. Pamiętajcie o tym, że jak ktoś do was pisze, to on czeka na reakcję. Cokolwiek by to nie było.
I musimy dobrze znać jakąś osobę, żeby wiedzieć, kiedy na przykład no, es em esów nie widać, czy przeczytaliśmy, czy nie, więc fajne są komunikatory, bo tam widać. Natomiast czasem jest tak, ja wiem to po sobie, że jak dostaję filmik od kogoś, to to, że ja zajrzałam, nie znaczy, że go obejrzałam, bo ja kompletnie nie mam czasu na filmiki. Tak? Jak dostanę jakiś śmieszny żarcik w postaci zdjęcia, to jeszcze rzucę okiem.
Mhm.
Natomiast na filmiki także nie wiem, jaką reakcję mam dać, dlatego że go nie obejrzałam. I wiem, że go jeszcze długo nie obejrzę, bo mam bardzo dużo pracy.
A co piszesz wtedy? Jeżeli ktoś ci wysyła taki filmik, to co?
Mm, to zależy. Ale właśnie też często nie reaguję. Nie reaguję, bo nie wiem, czy on miał być śmieszny, czy tragiczny, <laughs> czy co on tam obrazował ten filmik, nie?
Mhm.
No, zazwyczaj są śmieszne, ale nie mogę tak zakładać, że on jest śmieszny, bo może tam było coś innego.
To ja wiesz... Mhm.
Mm.
No właśnie.
No.
Też nie ma co udawać. Ja myślę, że w ogóle jest coś takiego, ja, tak jak ty powiedziałaś, mówię, ja faktycznie pytam. Jeżeli nie pytam, no to, to, to musi być naprawdę, nie wiem, tak jak mówisz, chyba muszę znać tą osobę, ale z reguły ja zawsze pytam, słuchaj, mam coś fajnego, czy chcesz obejrzeć, nie? Trwa tyle i tyle i, i, i czekam na informację zwrotną, czy on w ogóle chce to obejrzeć, bo może faktycznie nie ma ochotę na nic i nie, to po co, to po co wysyłać?
Mhm. Mhm.
Ja wiem, że może mu to coś tam dobrego dać, tak, ale no, no może faktycznie tego nie chcieć.
Tak.
Ale jak dostaję, na przykład wczoraj dostałam filmik, e, weszłam w niego dwie godziny, to pierwsza moja myśl, o matko, jak długo, nie? E, druga rzecz, e, no bo długo, nie?
Dół.
Ale nie dostałam nic, na zasadzie jakiegoś takiego, słuchaj, uważam, że warte, e, zobacz, albo czy chciałabyś to zobaczyć, bo tyczy się tego. Temat był już taki, który mnie już nie bardzo interesuje. I powiem Ci, że napisałam, że no nie obejrzę tego filmu w chwili obecnej, w wolnym czasie em, zerknę, ale nie jest to temat, który jest tematem, który mnie interesuje, więc i czasami, te, wczoraj tego nie zrobiłam, ale teraz jak mi powiedziałaś, mówię, kurczę, w jakim celu mi to wysyła? Mam zdać mu relację? Też bym tak chciała wiedzieć, nie? W jakim celu on mi to wysyła? Czy Natalia, nie wiem, obejrzyj i daj mi proszę znać. No to jest jasny przekaz, nie? I nie wiem, zrób to w tydzień, proszę.
Śmieję się, śmieję się, po prostu zadałaś takie pytanie, które ja właśnie też zawsze sobie zadaję. Ktoś mi wysyła milion swoich zdjęć i sobie myślę, w jakim celu ten ktoś mi to wysyła? Nie mam pojęcia i też nie wiem wtedy, co mam zrobić. Czy wysłał mi, żeby mnie poinformować, to po co dwadzieścia? Wystarczy jedno, nie?
Mhm.
E, ale z drugiej strony trzeba uważać, że jak zadamy takie pytanie, ono jest odważne, to też po drugiej stronie osoba może się obrazić po prostu za to.
No ale z drugiej strony, no, znaczy obrazić, w ogóle takie ciężkie, nie? Jak ktoś może się obrazić w dzisiejszych czasach, bo to jest takie już, jesteśmy dorośli, ale nie byłoby lepiej?
No. Może jeszcze ci o tym nie powie.
<laughs> No ale to wtedy jest takie, jeju, dziecinne, nie, nie mogę tak mówić, bo dzieci czasami są naprawdę mądrzejsze niż co niektórzy dorośli, więc yy, nie chcę mówić, że to było dziecinne, bo powinniśmy się też uczyć.
Przestajemy. Prokrastynacja. Podsumujemy prokrastynację, bo wchodzimy za głęboko w ogóle.
No, no, no.
Odbiegłyśmy od tematu.
To przez tą pogodę dzisiaj.
Ale temat, widzisz, też to temat, <laughs> ale temat też taki, który przychodzi, bo my też zwlekamy z tym.
Tak,
Jezu, napisać mu czy nie?
tak, tak.
Nie? No bo to jest rodzaj taki, potem tak siedzi to w głowie, nie?
Mhm.
I co? Także no temat, widzisz, z jednego możemy przejść w drugi i to wszystko, życie, no po prostu, to są takie życiowe rzeczy.
I dlatego nam się nie wyczerpią nam się tematy. Po prostu.
Nie, i mamy tych tematów dużo, za co bardzo dziękujemy, bo dużo się powiela pytań.
Tak.
To jest też informacja dla nas, że e, to nie jest tak, że jedna osoba ma jakąś sprawę do rozwiązania, tylko jest nas więcej w tym samej, w tym samym doświadczeniu, e, więc to też jest taka dobra informacja, że jeżeli tamten sobie poradził, to ty też sobie poradzisz. Na pewno te tematy prze, powiemy, więc spokojnie, no <laughs> cierpliwość.
Mamy coraz więcej osób, osób, które nas słuchają i to cieszy, bo się dzieje i znaczy, że to, co robimy, komuś służy.
Bardzo.
Fajnie. Taki miałyśmy zresztą zamiar, nie? Żeby pomagać i żeby inspirować.
Inspirować, dokładnie.
No dobra.
Dobrze, Agnieszko, to jak? Um, nie przekładamy tego w nieskończoność, kończymy.
To cóż, na pod... nie, przek- nie przekładamy, tak, a jeżeli przekładamy, to po prostu planujemy, przede wszystkim robimy to świadomie, tak? Zadając sobie pytanie, czy to jest dla mnie ważne, czy to jest moje, czy ja chcę przełożyć, czy podpowiada mi to mój wewnętrzny gremlin, który mówi przełóż na następny poniedziałek, Tak po prostu. Nie słuchamy gremlinów, słuchamy
Swoją drogą, czemu poniedziałek? Ale to na kiedy indziej.
świadomie, <laughs> świadomie, świadomie przekładamy, tak?
<laughs>
Świadomie przekładamy, czyli bierzemy odpowiedzialność za to, że przekładamy. I tyle ode mnie.
Dokładnie. Ode mnie również.
Dzięki bardzo. Dzięki bardzo, do następnego razu.
<laughs> Wszystkiego dobrego.
Dzięki, Natalia.